We, <clears throat> we see here, here I ask myself, why is the center in now in Jaracza Street filled up every Thursday?
Zadałem sobie takie pytanie i chciałbym je postawić wam na samym początku. Dlaczego każdego czwartku to centrum, które mamy na ulicy Jaracza, wypełnia się po brzegi?
To drink? Is it strong advertisement?
Czy dlatego, że y, tak silną, silnej reklamy używamy w kościele?
I haven't heard, seen, or observed so very much at all of it.
Nawet nie zauważyłem za dużo tej reklamy gdziekolwiek.
I see that it looks like that is only one way of advertisement.
Myślę, że jest tylko jeden sposób jakby tutaj reklamowania tej działalności.
Rumors on the street.
To jest pewne jakby szeptanie taka, jak to się mówi, przez na, mówienie o tym na ulicach, plotkowanie na ulicach.
Yes. The reputation.
Reputacja.
Yeah. Is somebody had a little bit water here?
Czy mogę poprosić jakąś odrobinę wody dla siebie?
Yeah. Yeah. Okay. Yes. People from the street and others with difficult life situation, they experience the care of, of the and love.
Ludzie, którzy znajdują się w trudnościach i w problemach kontrolujących ich życie, znajdują w tym centrum poczucie miłości i troski.
Leaders driven by the love of Christ.
Liderów, którzy są prowadzeni przez Jezusa Chrystusa.
Yes. And just when I was working with this, so I saw a good definition of what this is. Uh, <coughs> reputation, a widespread belief that someone or something has a particular habit or character.
To jakby przygotowując się do tego, czym chcę się z wami dzisiaj dzielić, poszukałem jakiejś definicji reputacji, która byłaby przekonująca. I znalazłem taką, to jest taka szeroko rozprzestrzeniająca się jakby przekonanie, że coś albo ktoś ma szczególną, jest, da się szczególnie czymś scharakteryzować.
Thank you, thank you. Yes, just the Jaracza Center has this habit to proclaim the love of Jesus,
I właśnie tak to nasze centrum misyjne na ulicy Jaracza czterdzieści ma taki, taką cechę charakterystyczną miłości do Chrystusa.
the character.
Taki chrystusowy charakter.
And what is the heart of the testimonies of the drug uh, <clears throat> free users at Nova Nadzieja?
I co jest tak naprawdę jakby w sercu wszystkich tych świadectw, które pojawiają się Wśród osób, które kiedyś korzystały ze środków uzależniających, tam na, w Nowej Nadziei.
And what I'm hearing over and over when I'm in uh, the summer conference of the Gospel Center in Norway,
Co słyszę? To jest ta sama rzecz, którą słyszę ciągle i ciągle, kiedy znajduję się na różnych konferencjach letnich tego Centrum Ewangelii w Norwegii, odpowiednika naszej Nowej Nadziei.
and oh, the outstanding reputation.
Tam ciągle pojawia się to słowo jakby tej, tej, tej reputacji, która jest wokół, wokół tej działalności.
That everyone talk about the love they meet.
Każdy mówi o tym, że tam poczuł się kochany.
Peoples that was without love, without hope, get hope.
Ludzie, którzy żyli przez całe życie bez nadziei i bez miłości, nagle znaleźli się w środowisku, w którym otrzymali tę miłość i otrzymali nadzieję.
Not only for this life, but for the eternal life.
I nie tylko dla tego życia tutaj na ziemi, ale dla wiecznego życia.
The bursting of the joy in Jesus.
Oni y, naprawdę byli spragnieni tej radości w Jezusie Chrystusie.
Why?
Dlaczego?
All of them have experienced themselves as lost sinners.
Wszyscy oni doświadczyli, się, doświadczyli przemiany swego życia, bo byli najpierw zgubionymi grzesznikami.
By uh, <clears throat> repentance and receiving Jesus, they have get a completely new life.
Przyjmując Jezusa Chrystusa do swego życia i pokutując, przyjmując Go jako swego Zbawiciela, otrzymali zupełnie nowe życie.
The born-again life.
Stali się nowonarodzeni.
The common message.
I taka wspólna wiadomość, która powtarzana jest przez wszystkich teraz: Jezus jest moją radością.
Jesus is my joy. The great reputation.
Wielka, wspaniała, wiecie, reputacja.
The touching reputation.
To jest coś, co dotyka serca.
What we in general, the very strong contrast to what we in general observe.
To jest jakby w kontraście do tego, co się wokół na ogół obserwuje.
Because we are in a time where the secularization has going on in a hard speed.
Mamy jakby czasy, w których żyjemy, kiedy wokół nas otacza raczej sekularyzacja.
I see it in Norway.
Widzę to na przykład w Norwegii.
And in fact, some studies place Poland in the, in <clears throat> the first place among the fastest secularization in.
I ciekawe jest to, że są nawet takie, takie, yy, takie badania już dzisiaj, które pokazują, że Polska dołączyła do krajów, które jakby najszybciej ulegają teraz procesowi sekularyzacji.
Yes, Poland is in a very strong change.
Naprawdę Polska jakby stała się, jest pod wpływem wielkich, ogromnych zmian.
Why?
Dlaczego?
I'm here not to condemn.
Nie jestem tutaj po to, żeby kogoś oskarżać, potępiać.
For, for sure not.
Na pewno to nie jest moim celem.
This message is to myself as to you.
Ale chcę przekazać coś i do was, i do samego siebie.
But What are we? What, whom are we? What is our reputation?
Kim jesteśmy tak naprawdę? Jaka, jaka jest nasza reputacja? Co, co się o nas mówi?
The impact we have of being now in this world.
Jaki wpływ wywieramy na to, co dzieje się dookoła nas w tym świecie?
There is a strong flood of blaming others. Listen to politicians.
Wiecie, jakby jest niesamowity potok tych strasznie przykrych słów, które słyszymy wokół, kiedy słucha się polityków i tak dalej, i o polityce.
And in this way, we can also see that everything is so bad.
Więc słysząc to, to możemy jakby mieć takie wrażenie, wszystko wokół jest tylko bardzo źle.
We can blame others,
Ludzie oskarżają jedni drugich.
blame other churches that we think that is not good.
Oskarżają inne kościoły, o których myślą, że one nie są dobre.
But is this the way?
I myślą sobie, że to jest ten sposób.
What to do?
Więc co my mamy robić?
I, <clears throat> for my myself,
Dla samego siebie
I have um, an answer given by a praise, a part of a Christian song.
jakby stosuję i przywołuję często taką frazę, która pojawia się w pieśni chrześcijańskiej.
Let it start in me.
Panie, niech to się zacznie ode mnie.
Facing the love of Christ in a Isaiah view.
Spotkajmy się z miłością Chrystusa w taki sposób, jak wyraził to prorok Izajasz.
Yes. He, you have, we have it in Isaiah fifty-three five.
Znacie ten fragment z Księgi Izajasza, pięćdziesiąty trzeci rozdział i piąty werset.
And I make a re-, re-, written way of it.
W takiej mojej, trochę przepisanej jakby wersji tego fragmentu.
But he was pierced for my transgression.
On został przebity za moje występki.
He was crushed for my iniquities.
On został zmiażdżony za moje nieprawości.
The punishment that brought me peace was on him.
Ta kara, która z- miała spaść na mnie, spadła na niego.
And by his wounds I'm healed.
I przez jego rany ja jestem uleczony.
This is also the core message from the boys in Nowa Nadzieja or in Gospel Center.
Mam wrażenie, że to jest taka podstawowa, yy, istotna wiadomość, którą przekazują ci wszyscy yy, panowie, którzy znajdują się w ośrodku Nowa Nadzieja w Janowicach.
Just be in the state of what Piotr write about
Albo zwróćmy uwagę na to, o czym napisał Piotr w takim swoim, apostoł Piotr w swoim wyznaniu w liście.
in his first letter,
W jego pierwszym liście, w pierwszym rozdziale,
in his first chapter, in verse eight.
od wiersza ósmego.
There, yes,
Jego kochacie, choć nie mieliście sposobności Go zobaczyć. W Niego wierzycie, choć pozostaje dla was niewidzialny. I przepełnia was radość niewysłowiona, pełna chwały.
yes.
Was otrzymujących to, co jest skutkiem waszej wiary, zbawienie dusz.
Not only seen Jesus, but experience him.
A więc on mówi nie tylko widzieć Jezusa, ale doświadczyć Go.
Experience his grace and love.
Doświadczyć Jego łaski i Jego miłości.
I'm experience some of this most every night.
Niektórych z tych rzeczy, mogę powiedzieć, doświadczam niemal każdej nocy.
The, <clears throat> just this blessing of Aaron that we find in Numbers uh, six has started to be very personal for me.
Towarzyszy mi to błogosławieństwo Aarona, to yy, błogosławieństwo, które znajdujemy w Księdze Liczb w szóstym rozdziale. Przypominam sobie każdej nocy o tym.
I, I must confess that for a long time this was more such a something that was said out and yes, in a formal way.
Stało się to błogosławieństwo czymś bardzo osobistym dla mnie. Przez długi czas traktowałem je jako coś takiego no, formalnego, coś, co się powtarza, o czym się słyszy.
In one moment, so it came very living to me.
Ale pewnego momentu stało się to dla mnie bardzo osobistym doświadczeniem.
That the Lord make his face to shine on you and to be gracious.
Niech Pan rozjaśni swoje oblicze nad tobą, niech będzie łaskawy dla ciebie.
The reality of God's grace
Tam jest ta Boża łaskawość, rzeczywistość Bożej łaski.
and the foundation for the following.
I to jest jakby fundamentem dla tego, co potem następuje w tym słowach błogosławieństwa.
The Lord turn his face to you
Niech Pan obróci twarz swoją ku tobie
and give you his peace.
i niech da tobie swój pokój.
Yes. And then we can go back to Peter.
Więc jakby z tymi refleksjami możemy teraz wrócić do tego, co czytaliśmy z listu Piotra.
He, he just started to point on what about, what about reputation?
On jakby dotknął, wypunktował, o co tak naprawdę chodzi w tej, w tej reputacji.
Yes. In verse twenty-two, so it stands, love one another deeply
Tam w wierszu dwudziestym drugim jest powiedziane, kochajcie jedni drugich głęboko, głęboko miłością.
and with a very good reason.
Z bardzo dobrych, poważnych powodów.
For you are born again,
Bo jesteście nowonarodzonymi ludźmi.
not of perishable seed,
Nie jesteście tymi, którzy idą na zatracenie,
but with the <clears throat> imperishable.
ale tymi, którzy zostali z tego wyrwani.
Just based on the word of the Lord.
Którzy swoje życie zasadzają na Słowie Bożym, żywym i trwającym.
And then he goes on in chapter two with just to come with a strong statement.
A potem Piotr przechodzi do rozdziału drugiego i tam pojawia się takie niesamowicie mocne y, zdanie.
Yes, in verse twelve.
I w dwunastym wierszu czytamy: wszelkie sprawy wśród pogan prowadźcie w sposób szlachetny, tak jakby ci, którzy pomawiają was jako złoczyńców, przyglądając się pięknu waszych czynów, mogli wielbić Boga, gdy przyjdzie dzień nawiedzenia.
An unique definition of reputation.
Mamy tutaj taką niesamowicie unikalną definicję reputacji.
Paul used another picture,
Paweł jakby używa trochę innego obrazu.
being a letter from Christ.
Bądźcie listem Chrystusowym dla innych.
And he said it very exactly, written not with ink, but with the Spirit of the li- living God.
On mówi to bardzo do, dosłownie, że jesteście tym listem napisanym nie przez atrament, nie używając atramentu, ale duchem żywego Boga.
Yes. And this led me to think about some example from the Bible.
I to prowadzi mnie do pewnego takiego biblijnego przykładu.
One of them, Stephen.
Jednym z nich jest Stefan, Szczepan.
Yes. We know the story of him from chapter six in Acts.
Z rozdziału szóstego w Dziejach Apostolskich czytamy jego historię.
And what is said about him.
Co tam jest powiedziane o nim?
A man full of God's grace and power,
Człowiek pełen Bożej łaski i mocy,
performed great wonders and signs among people.
czyniący wielkie cuda i znaki pomiędzy ludźmi.
And what, and when he was confronted, and so people, what was said is said about the people.
I kiedy on był skonfrontowany jakby przez innych ludzi, to oto co on powiedział.
They couldn't stand against his wisdom.
Oni, oto co jest powiedziane, oni nie mogli jakby, oni nie mogli znieść tej jego mądrości.
And when they looked to him, what, what they saw?
A, kie, a kiedy patrzyli na niego, to co takiego widzieli?
They saw a face like an angel.
Oni widzieli twarz niczym twarz anioła.
Yes. And what, but what happened with Stephen?
I co takiego stało się ze Szczepanem?
Stones from angry people ended his life.
Ukamienowany przez, przez rozzłoszczonych ludzi, w taki oto sposób zakończył swoje życie.
We can even ask why.
Moglibyśmy nawet zadać takie pytanie, dlaczego?
But one thing is very sure.
Ale jedna rzecz jest bardzo tutaj pewna.
By his, what's happened with him, so we get an exceptional example of reputation.
To, co stało się z nim, to jest takim niesamowitym przykładem tego, co znaczy mieć tą Chrystusową reputację.
This reminds me also about a story that also is fascinating Piotr here.
Jest, przypomina mi to taką historię, która, y, która kiedyś y, bardzo spodobała się Piotrowi, czyli mnie.
Yes. The story about the exceptional Norwegian preacher,
Historii o takim niesamowicie wyjątkowym kaznodziei norweskim o imieniu Hans Nielsen Hauge.
Hans Nielsen Hauge. Piotr has a painting, a reproduction of a painting in his office.
Piotr nawet ma takie, taką reprodukcję pewnego obrazu, który jest w jednym z naszych muzeów norweskich, głoszącego tego człowieka, Słowo Boże.
Hauge was in action in Norway just after the time Poland was divided in three.
Hauge głosił Ewangelię w Norwegii dokładnie wtedy, kiedy Polska znalazła się po rozbiorach podzielona na, na trzy.
Yeah. And um, Hauge was used by God for a strong revival in Norway.
I Hauge był użyty przez Boga do bardzo silnego przebudzenia w Norwegii w tamtych czasach.
A revival that made a strong impact on the whole Norway.
I to było przebudzenie, które miało niesamowity wpływ na całą Norwegię.
Believers or not believers are very different.
Na wierzących i nawet na niewierzących.
Hauge's ministry changed Norway.
Bo jego służba, i to jest, wiedzą o tym wszyscy w Norwegii, ona jakby przemieniła oblicze Norwegii.
His reputation is without discussion,
A jego reputacja była poza dyskusją.
but with high cost for himself.
On yy, sorry?
With high cost for himself.
Zapłacił naprawdę za to wysoką cenę.
The official church couldn't accept Hauge.
Oficjalny Kościół tamtych czasów nie chciał zaakceptować tej jego działalności kaznodziejskiej.
They couldn't accept the lay preacher.
Oni nie chcieli się zgodzić na służbę takiego wędrownego kaznodziei, świeckiego kaznodziei.
And at that time, they had the law on their side.
Prawo w tamtym czasie było jakby po ich stronie.
Only ordained priests should pre- preach the gospel.
Ewangelię Chrystusową może głosić publicznie tylko ordynowany duchowny.
And Hauge was repeatedly arrested,
Więc Hauge został w tamtym czasie aresztowany,
given several prison, uh,
osadzony w więzieniu.
and prison condition at that time was very hard.
I to nie było więzienie dzisiejszych czasów, to było bardzo, bardzo twarde warunki w tamtym, w tamtych dniach.
His health was completely destroyed.
Jego zdrowie zostało naprawdę zupełnie zdewastowane,
But whatever, Hauge took to heart what Paul is telling to the Philippians.
Ale Hauge miał w sercu to, co było napisane w liście Pawła do Filipian.
Whatever happens,
Cokolwiek się dzieje,
conduct yourself in a manner worthy the gospel of Christ.
prowadź swoje życie w sposób godny Ewangelii Chrystusowej.
Mm-hmm. Paul has also a <clears throat> sentence later in this letter to Philippians.
I Paweł także napisał tą, tą swoją, to swoje zdanie w liście do Filipian.
A, a small part that often uh, triggers me and it's easy to overlook.
I muszę przyznać, że często zdarzało mi się to przeoczyć.
It's between <clears throat> the call to always rejoice in the Lord
Pomiędzy tym wezwaniem do tego, żeby zawsze radować się w Panu
and to bring everything we struggle with to Him in prayer,
i tym, żeby przynosić cokolwiek mamy jakiego trudnego w naszych zmaganiach, w modlitwach, przynosić to do Pana.
standing, let your gentleness be evident to all.
Zwróćcie uwagę, tam się pojawia taka sentencja: niech wasza łagodność będzie znana wszystkim.
No compromise.
Żadnego kompromisu.
All.
Dla wszystkich.
All is a word that we not can discuss.
To słowo wszyscy nie da się z nim dyskutować w żaden sposób.
And I must repeatedly ask myself,
Więc muszę znowu, jakby powtarzając, zapytać samego siebie,
have my joy of being a forgiven sinner and the great option of bringing everything of struggle to God,
czy moja radość z tego, że jestem grzesznikiem, któremu przebaczono grzechy,
this impact to me,
czy ona wywiera na mnie tak wielki wpływ,
that my gentleness is evident to all around me.
że moja łagodność, moja postawa jest jakby znana wszystkim wokół mnie.
Mm-hmm. And um, we know, as just as we have talked about, and I was touched about what's now going on here in Łódź,
I tak jak wcześniej tu zaznaczyłem, naprawdę jestem tym poruszony, co, co ma się wydarzyć na dniach tutaj w Łodzi.
the world around us need, need a large amount of letters from Christ.
Ten świat wokół nas, on potrzebuje wielkiej liczby tych listów Chrystusowych, każdego z nas.
Just here you have got the flyers.
Dosłownie w ten sam sposób, jak przyniosłeś tutaj, braci, te swoje ulotki.
Yes, just letters of Christ that bring people to Christ.
I te listy Chrystusowe muszą być użyte do tego, żeby przyprowadzić ludzi do Chrystusa.
And the invitation to be with Him.
Żeby być pojednanym razem z Nim.
And the result that people get the faith and get salva- salvation in Christ.
Rezultatem będzie to, że ludzie będą mieć w sercu wiarę i będą zbawieni w Jezusie Chrystusie.
Yes. I think it's time to pray.
I myślę, że to jest czas, byśmy się o to modlili. Amen.
Dear Lord,
Drogi Panie,
I just now ask for that all of us can be letters from you.
Panie, chcę się modlić o to, żebyśmy wszyscy, jak tu jesteśmy, każdy z nas, byli tym listem Chrystusowym.
And I, and I just especially ask you for this, what's now going to be going on here in Łódź with the climax on Friday and, and in the weekend.
W tym samym momencie chcę się modlić o to, co się wydarzy tutaj w Łodzi, w tym, w końcówce tego tygodnia.
You know, this very big city
Ty widzisz to wielkie miasto.
with so with hundred thousands of people,
Setki tysięcy ludzi.
and how, how many that are in the need of finding you.
Jak wielu z nich tam jest wielka potrzeba, by znaleźć się w Tobie.
I thank you for all these people that have this great heart for you.
Panie, chcę Ci dziękować za tych ludzi, którzy mają serce dla Ciebie.
I ask you for that you fill them with your power,
Panie, modlę się, żebyś wypełnił ich swoją mocą,
with your love, that just people by being in touch with all of these people really see you
swoją miłością, aby ludzie, którzy będą dotknięci tą Ewangelią głoszoną przez tych wszystkich ludzi, widzieli w nich Ciebie.
and see that there is what uh, it means to be a born-again Christian.
Żeby widzieli przez tę postawę, co to znaczy być nowonarodzonym chrześcijaninem, dzieckiem Bożym.
Thank you, Lord. Thank you for this.
Dziękuję Ci, Panie, za to.
Thank you for this place.
Dziękuję Ci za to miejsce.
Thank you for all the blessing we receive by being a part of this.
Dziękuję Ci za to, ile my błogosławieństw otrzymujemy, za to, że możemy tutaj być w tym miejscu.
Thank you, Lord. Amen.
Dziękuję Ci, Panie. Amen. Amen.